Jak rozwiążę swoje sprawy, wtedy zadecydujemy. Przyjaciółmi możemy być zawsze. No i zawsze deklaruję swoją pomoc przy sprawach komputerowych. Chyba sam w to nie wierzyłem. Ale nie będę cię narażał wobec twojej rodziny, a raczej rodziny twojego męża. Och, oni nie są wcale źli, a on jest daleko i... Mąż może był daleko, ale brat teścia znalazł się całkiem blisko. Schodził ze strychu z trzema czarnowłosymi i ciemnoskórymi mężczyznami. Za srebrne uchwyty trzymali brązową trumnę przykrytą zieloną flagą. Nie zwracając na nas uwagi, wyszli tylnymi drzwiami. Usłyszałem trzask zamykanego bagażnika, potem silnik samochodu. Po chwili wszystko ucichło. Może jeszcze herbaty? Aneta długimi palcami przytrzymywała srebrny czajniczek. Skojarzył mi się z trumną i podziękowałem. Nie chciałbym się wtrącać, ale czy możesz mi powiedzieć, co się dzieje u ciebie w domu? Nalała sobie, odstawiła czajniczek, oparła się wygodnie w fotelu z filiżanką w ręku. Nic takiego. Załatwiają interesy i tyle. On ma tam taki mały pokoik. Kilka razy w tygodniu wyjeżdża ze znajomymi gdzieś w Polskę. Na pewno nie będzie go aż do jutra, może do niedzieli. Z trumną interesy załatwia? Macie tu zakład pogrzebowy, a te hałasy? Machnęła ręką. Och, nie wiem, nie znam się na tym. Musimy o tym mówić? Mówię ci, że nikogo już nie ma, jesteśmy sami. Możesz nauczyć ten komputer grać jakąś muzykę? Zrzuciła pantofle i podwinęła nogi pod siebie na fotelu. Przyjrzałem się. Było co podwijać. Włączyłem muzykę. Półtorej godziny to jednak sporo czasu, ale i tak minęło nie wiedzieć kiedy. Ania pojawiła się zaraz po tym, jak trochę ogarnąłem dom i napaliłem w piecu. Sama wstawiła wodę na herbatę i nie owijając sprawy w bawełnę, zapytała, czy moja żona nadal chce się ze mną rozwieść. W kominku trzaskały świerkowe polana. Alicja wyszła z domku i ziewając zaczęła kręcić się w karuzeli, a ja jeszcze ciągle myślałem o drewnianym domku na wzgórzu, gdzie na świeżo zmontowanym komputerze nadal pewno migała zorza polarna elektronicznych kolorów zmieniających się w rytm muzyki Carlosa Santany. Chyba tak, ale pewno już nie tak chętnie jak kiedyś. A ty? Milczałem. Może trzeba było skorzystać z okazji, być zarazem winnym, jak i pokrzywdzonym i wreszcie oficjalnie uzyskać wolność? Tylko czy chciałem tej wolności? Może trzeba było zostawić sprawy ich biegowi? Nie no, co ty, chyba nie. Wyobraziłem sobie domek na wzgórzu i brata teścia z trumną pod pachą.
Wyobraziłem sobie Agatę w długim płaszczu i zapinanej agrafką spódnicy w szkocką kratę w samochodzie hurtowni męża. Wyobraziłem sobie Agnieszkę w mini spódniczce z Zuzą. Spojrzałem na Anię, która nie patrząc na mnie piła herbatę, nie zdjąwszy kurtki, bo temperatura nie przekraczała plus 10. Wyobraziłem ją sobie bez kurtki. Wyobraziłem sobie wszystkie te miłe osoby spotykające się na moich imieninach w letnim domku wiejskim w środku zimy i zdecydowanie powiedziałem: nie dawaj jej rozwodu, Aniu. Chcę wrócić do domu. Do sądu pojechałem mikrobusem. Kierowca był na tyle zaprzyjaźniony, że podjechał pod sam gmach i gdy wysiadałem, podniósł kciuk do góry. Pan się nie martwi, wszystko będzie dobrze. Wyjdzie pan stąd jako kawaler. Plotki o moich problemach rozniosły się więc szeroko, ale nie do końca odpowiadały rzeczywistości. Przynajmniej mojej rzeczywistości. Żona przyjechała do sądu tym razem sama, zaparkowała niepotrzebnie ciasno drzwi w drzwi koło jakiegoś malucha i z trudem wysiadła, obciągając wąską spódnicę kostiumu. Albo sytuacja finansowa firmy się poprawiła, albo w banku dawali większe kredyty, bo kostium najwyraźniej był nowy. Pozwoliła pocałować się w policzek i weszliśmy do budynku. Tym razem już bez błądzenia trafiliśmy do sali 208, bo sąd był konserwatywny i nie zmienił adresu rozprawy, a może po prostu było to miejsce pracy Ani. Nigdy mi o tym nie mówiła, bo staraliśmy się podczas naszych spotkań nie rozmawiać na tematy zawodowe. Wysoki sąd był w służbowej todze, pod którą miał jasną garsonkę, ale kozaczki zmienił na jasnobrązowe pantofelki. Protokolantka już nie miała zielonych pasemek na jasnych włosach, w ogóle nie miała jasnych włosów. W zasadzie w ogóle nie miała włosów, bo była przystrzyżona na zapałkę położoną na płask. Była w dżinsach o 3 numery za małych i bluzce o 3 numery za krótkiej. Na rozprawach rozwodowych powinni tego zabronić. Sąd zauważył, że się jej przyglądam i zgromił mnie wzrokiem. Miałem przerąbane, bo Ania zawsze zauważała, jak się przyglądam innym dziewczynom. W tym nie różniła się zasadniczo od mojej żony. Zresztą od niczyjej żony. Usiedliśmy. Nie widzę pana mecenasa. Ania udała, że nie wie, co się stało. O sytuacji na froncie informowałem ją na bieżąco, ale nie uważała za stosowne o tym powiadomić mojej żony. On wyjechał, no i go zwolniłam. To znaczy, no, nieważne, postanowiłam bronić się sama.
Przed czym postanowiła się pani bronić? Rzuciła Ania, nie odrywając wzroku od papierów, które porządkowała na stole sędziowskim. Żona spłoszyła się. To znaczy, no, przed nim, pokazała na mnie ręką. Siedziałem po przeciwnej stronie z widokiem na grecki profil Wysokiego Sądu i tył protokolantki, która stukała z wysiłkiem w klawisze komputera. Wyglądało na to, że nie była u mnie na kursie. Tył protokolantki prezentował się lepiej niż komputer, który musiał pamiętać czasy rządów pani minister Suchockiej. W naszych papierach jest napisane, że to pani jest w tej sprawie powódką, a pozwany pani nie atakuje, tylko chce się z panią pogodzić. A może sytuacja uległa zmianie? Tak, powiedziała żona. To znaczy nie. Proszę zaprotokołować. Ania pochyliła się do protokolantki. Powinna była zapiąć bluzkę wyżej, bo się rozpraszałem. Powódka podtrzymuje pozew. Czy ma pani dokument o wycofaniu pełnomocnictwa dla swojego adwokata? Nie mam. Żona rozłożyła ręce. Nie powiedział mi, żebym miała, bo wyjechał, dodała niepotrzebnie. Popatrzyła na mnie, jakbym mógł jej coś pomóc. Otworzyłem usta, ale sąd mnie ubiegł. Nadspodziewanie łagodnie, a może z pobłażaniem, uśmiechnął się do mojej żony. Zaprotokołujemy, że powódka ustnie zgłasza wycofanie pełnomocnictwa, ale, popatrzyła na nią, do tygodnia proszę o złożenie tego na piśmie w kancelarii. Informuję strony, że jest to druga rozprawa pojednawcza. Druga i ostatnia. Jeśli nie dołożymy wysiłku do pogodzenia się, to istnieje niebezpieczeństwo, że małżeństwo zostanie z mocy prawa rozwiązane. Dokonany zostanie podział majątkowy, sąd ustali też losy niepełnoletniego dziecka i to, kto i w jakiej wysokości będzie płacił alimenty. Zazwyczaj dziecko zostaje przy matce, chyba że samo zechce inaczej. W jakim wieku jest dziecko? Spuściłem głowę, żeby ukryć uśmiech. Przecież świetnie się w tym orientowała, ale nie mogła inaczej. 18, powiedziała żona. Co to znaczy podział majątku? Przecież to jest moje, jak mamy się dzielić? On korzysta z domku na wsi, a ja mam dla siebie mieszkanie w mieście. To chyba jest sprawiedliwe. Jakie alimenty? To nie on będzie płacił alimenty? Proszę o spokój. Ania, jak chciała, potrafiła naprawdę być lodowata jak Syberia. Ja tu z powódką nie dyskutuję, tylko informuję. Decyzję podejmę na następnej rozprawie, chyba że państwo się pogodzicie. Czy pozwany podtrzymuje chęć pojednania? Tak, wysoki sądzie. Zawahałem się tylko chwilkę, ale nie uszło to uwagi mojej żony. Spojrzała na mnie uważniej. Ania patrzyła na mnie z kamiennym wyrazem twarzy.
Jest pan pewien, że będzie pan potrafił zapobiec przyczynom konfliktów w małżeństwie? Nie, nie jestem pewien, powiedziałem szybciej niż pomyślałem. Zawsze wpajano mi, że przed sądem trzeba mówić prawdę, całą prawdę i tylko prawdę. Tak pisali we wszystkich kryminałach. Nie byłem pewien, bo przecież na żonę wpływu jak nie miałem, tak mieć nie będę. Na otoczenie mogę nie reagować, ale byle co może powodować konflikt. Albo brak byle czego. Żona znów nie wytrzymała i podniosła głos. A widzi wysoki sąd? Nawet nie obiecuje poprawy. No to jak ja mam się z nim nie rozwieść? I jeszcze mówi, że się chce pogodzić. Protokolantka uderzała w klawisze z szybkością, przy której wysiłki moich kursowych emerytów były olimpijskimi wyczynami. Pomyślałem, że powiem Ani, żeby przysłała ją do mnie na korepetycję, ale potem doszedłem do wniosku, że to nie jest dobry pomysł. Żonie zabrzęczała komórka, właśnie wtedy, kiedy wysoki sąd nabierał powietrza, żeby ją skarcić.